Zabytkowy ponad stuletni budynek, w którym znajduje się Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Brodnicy, ma nową elewację i wnętrze. Przeprowadzona termomodernizacja obiektu kosztowała sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych.
To nasze zadanie wpisuje się w tegoroczne hasło Światowej Orga-, Światowego Dnia Zdrowia: Nasza planeta, nasze zdrowie, nasze miejsce pracy, nasze zdrowie. Stacja po remoncie jest w bardzo dobry, dobrym stanie. Standardy wszystkie są zapewnione bezpieczeństwa. Posiada wejścia dla pracowników, dla klientów. Komfort pracy jest podniesiony. Możemy pracować właśnie dla dobra społeczeństwa, wypełniać nasze zadania na rzecz zdrowia publicznego jeszcze z większym zapałem, jeszcze z większą inwencją, posiadając właśnie takie wspaniałe teraz miejsce pracy.
Ciekawostką jest to, że wybudowany jeszcze przed pierwszą wojną światową budynek był częścią elektrowni brodnickiej, z której w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku popłynął pierwszy prąd do miasta.
Taka kolej była, że akurat w naszej stacji mieściły się biura elektrowni, potem posterunku energetycznego, wreszcie zakładu elektrycznego. Udało nam się po konsultacji z konserwatorem jakby odtworzyć tą część budynku historyczną, odtworzyć detale, gzymsy, łuki, parapety kamienne, które po zdjęciu ocieplenia okazały się nienaruszone. Tak samo cegła okazała się w bardzo dobrym stanie. Tu w tym budynku mieściła się elektrownia miejska, która była bardzo ważnym obiektem, jakby kamieniem milowym w rozwój, w, wpisującym się w rozwój gospodarczy miasta.
Gratuluję wszystkim, szczególnie inspektor operator
Termomodernizacja została sfinansowana z dwóch źródeł: z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, a pozostała kwota przekazana została z rezerwy celowej wojewody kujawsko-pomorskiego.